Jak wszyscy dobrze wiemy, zbliża się zima i tak jak do tej pory wykonywaliśmy wszystkie prace na dworze, to teraz przydałoby się ogarnąć garaż na te zimowe wieczory. Więc w tym filmie zaprezentujemy wam nasz nowy garaż, zobaczycie, w jakim stanie go napotkaliśmy i jak go urządziliśmy. Chcę wam jeszcze powiedzieć, że na kanale włączyłem możliwość wspierania, nie ma ani jednego wspierającego, co jest w sumie trochę dosyć dziwne. Wspierający otrzymują szybciej materiały oraz wiele więcej benefitów, o których możecie sobie sami poczytać. Koszt to niecałe dziesięć złotych, więc jak chciałbyś wesprzeć naszą twórczość, to byłoby nam bardzo miło. Standardowo zapraszam do nas na Instagrama, zostawcie łapkę w górę, suba i miłego oglądania.
Opowiedzcie obcy, co dziś będziemy robić?
Ja w sumie nawet nie wiem.
Może najprawdopodobniej kupimy drugie auto. Patrz to! Wiesz co to oznacza? Że jakiś ciul to udarem przypi***ł, bo myślał, że to jest śruba i to urwa.
<laughs> A to jest plasticzek, no nie?
<laughs>
Akcja jest taka, że wlewali, Arek wlewał paliwo, no i nie trafił pistoletem. Teraz trzeba zakleić taśmą. Wałeczkiem to, chłopie, tu nic nie trzeba robić. To wałeczkiem po taśmie nie będzie widać. Dobra, trzeba zrobić oficjalne przywitanie, nie?
No tak.
Przywitaj się.
Witam.
<laughs> Przywitaj się, Arek.
Tom, dzień dobry.
Co my dziś w końcu robimy, obcy?
Jedziemy na garaż obciąć fedry. No.
No i zaprezentować miejscówę, nie?
Muszę pokazać nową miejscówkę, którą mu ogarnęli. Dobra, po prostu jedźmy na razie i tyle.
Czyli planu jeszcze nie ma, no.
Ej, tu macie ogarnąć?
Dobra, jedźmy po prostu.
Zobaczycie, zobaczy, zobaczymy co będzie, spontan. Lipa jest tylko taka, że naszą miejscówę, ile mamy?
Ile tam się jedzie?
trzydzieści pięć kilometrów mamy tam.
Ile? Pół godziny.
A nie, nie.
No, no.
Fajna droga jest?
Chłopie, petarda droga jest. Prezentujemy wam naszą miejscóweczkę. To jest nasz garaż. Burdel jak... Ale musimy tu wszystko
Trochę garaż jak w My Summer Car.
Ale to jest tyle, tyle narzędzi to jest, kurwa.
ogarnąć, no. Ale tu jest tyle syfu.
Kompresor jest chyba na...
Na to, co?
Nie no, ja bym jutro poświęcił.
Działa? Działa. Tu jest wiertarka też.
Ja bym jutro poświęcił.
To wiecie co, co trzeba kupić?
Ja bym jutro...
Złożymy się i kupimy sobie poduchę pod auto.
My jutro tu ogarniemy, bo w sobotę, żeby my zrobili coś ciekawszego, nie?
Dobra, dawajcie.
O, ale tu będzie A R M wisiał.
Patrz to, no właśnie, nie? <laughs> My sami nie widzieli go jeszcze. O kurde, jaki on jest...
O, fajny.
Przecież my tam znikniemy w tym kanale.
I tam jest, tam jest, tam jest ogólnie beczka na olej przygotowana.
I kompresor jest na dole, nie? Też tutaj.
Mówił Szymon ci.
Patrz, tu mamy ten magazyn.
Tu magazyn?
Magazyn tu jest.
Co to, to leży tutaj, tu leży to czterdzieści
Uruchamiam to.
<laughs>
lat. czterdzieści lat tu leży.
Weź tą kobrę na chwilę.
Chłopie, to jest taki klasyczek.
To jest jawka.
Jawka.
O, to by uruchomimy, to zrobimy mu remont silnika.
Chłopie, jak o tym będę popierdalał. A patrz, to, patrz w ogóle, co tu jest u góry, Arek.
To jest moja autko za dzieciaka.
Pato. Te drzwi, ale będziemy nimi polić.
Nie, młodzi będzie na nich jeździć. Zima.
Idziemy do domu teraz, pokażemy wam dom. Tu mamy szklarnia, będę tu sadził zioło.
Muskieterek, ale już nie działa.
Tu pato,
O.
<laughs> Patrzcie to.
normalnie mamy zmywarkę.
Co ty pierdol?
Normalnie zmywara mamy.
Gaz mamy?
Wszystko, nie,
Nie, butla z gazem
To
trzeba butla.
trzeba.
przerobimy na butlę, ale kupimy butlę.
But to jest już przerobione na butle.
Prądu nie ma, trzeba
Jest prąd, tylko trzeba na dole włączyć.
No to na dole w garażu się włącza. No.
Nowe meble załatwić, wyrko, telewizorek. W łazience nie jest normalnie grzana podłoga.
Trzeba boiler jedynie ogarnąć i zrobić ciepłą wodę.
I prysznic jest z masażem. Hydromasaż jest. A działa ten kibelga, dobrze działa.
Hydromasaż.
No nie no, miejscowa jest petarda.
A i tam jest jeszcze stryj, jakby musieli iść, nie?
A chuj mnie ten string. Patrz chłopie, jak ci pasek jebnie w Leonie, to bierzemy.
<laughs> No i tu też sporo narzędzi jest, nie?
O, śruby nie pójdą, to palnik mamy.
Patrz. I ten imadło kiedyś dostałem, spadło mi na nogę. Albo zęba nim sobie w***łem, tym imadłem.
Uhu, jeszcze nawet się k***a najebiemy.
<laughs> <laughs> Flaszeczka!
W ogóle.
Co to może być?
Jo, ci dupce!
Zobacz, jaka głowica była. Co to jest? Do czego to jest uszczelka?
Ja, dynamometr mamy! A on jest zepsuty.
Jest.
Ogólnie tu też możemy z- zrobić zajebiste filmy z urządzania tego, nie?
Stanleya. dwadzieścia dwa.
No możemy.
Całe.
Którego to jest roku? dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dziewiętnastego było przydatne.
Jo! To chłopie, one ma...
pięć lat! sześć zaraz.
No one ma więcej, bo to jest data do tego, do, do
Otwórz je.
Otwórz jak pachnie.
dwa tysiące osiemnastego.
Nie chcę go otwierać.
Nie daj ja go otworzę.
Nie, niech one tu jeszcze leżą, człowieku. Niech one tu leżą.
One będą na jakiś challenge.
Pafedry z Mercedesa.
Skąd ty wiesz, z Mercedesa?
Bo takie ostatnio robiłem.
<laughs> Jebany, co, co wie wszystko.
Ale serio debil trafił, trafił debil.
Montujemy to.
Wow, co my tu mamy?
Kurwa, nie ma taki pusty.
D U, D U to jest oryginalne z Lanosa pewnie albo z czegoś.
Z Matiza.
No.
Ale tu jest tyle perełek do wyszukania.
Czy chcesz transmitter do tego?
<laughs> Co to, co to jest?
Jak ci starsi ludzie mają fajne pomysły. Na przykład, powiem ci, ja bym na to nie wpadł, żeby zrobić takie pudełka.
Mój dziadek zawsze tak robił.
A teraz już wiem.
Mój dziadek zawsze tak robił.
Teraz to wykorzystam. Posprzątamy to i za złom kupimy lampy i albo coś i zobaczymy, ile będzie. Robimy tak.
No robimy. Nie wiadomo za co się tu wziąć, jak jest tyle rzeczy. Ale ogólnie no to podjęliśmy decyzję, bo mamy jeszcze dziś dużo czasu. Także zaczniemy już ogarniać tutaj delikatnie.
Ty jest pojebany, chłopie, ja p***. Panie główny.
Dobre napoje to są.
Gra w państw, człowieku.
Dobra jest gra w Pais.
Gra w państw jest zajebista. Jaki jest dalszy plan działania?
No kurde, ogarnąć chociaż te regały i tyle. No i tu ta podłoga teraz, nie? Zaraz jak ogarniemy regały. Będę robić, widzowie, test ubikacji. Dam wam znać potem, co z tego wyszło. Test toalety zrobiony. Bardzo przyjemnie. Zobaczymy, co obcy robią.
Było słychać, jak twój knut leciał.
<laughs> Ja.
No.
Kurwa, słychać. W rurociągu chciałbym.
Wiesz, jak leciał przez kolanko, to s***ał tu w dół. No poważnie ci to było słychać.
No ogólnie tam półkę zostawiamy, nie? Bo tutaj jest cała ta półeczka z rzeczami i to jest, żeby wujek sobie sprawdził.
A, o, nie, już, już, my już wszystko mamy pomierzone, tutaj będzie całkiem inaczej.
My zmierzyli to i Jarek chce te regały dać tutaj.
Regały.
Ci powiedziałem, że tą szafę to mogę spalić, jak mi zimno będzie.
<laughs> Zimno będzie, ją ściulamy ją siekierą.
Ale nie no, przecież to jest P R L-owska, wiesz jakie to może być drogie?
Ja.
<laughs> Jak to ktoś desek zrobił, ty ciulu?
Sprawdzamy pojemność Peugeota. Wszystkie wory wlazły. <laughs> Jak to wygląda przez tą szybę? Tak to wygląda po dzisiejszym sprzątaniu. Jutro przyjeżdżamy i jebiemy dalej.
Witam, dzień kolejny. Dzisiaj będziemy próbować wyciskać. Ej, to nie jest takie fajne jak ty masz. No i dzisiaj będziemy sprzątać dalej garaż.
Patrzcie, jakiego bydlaka znalazłem. Przyciśnięty do szyby. Nie, no ja już mam dość, wchodzę tu i nie mogę na to patrzeć. Ale trzeba robić. Tu się w ogóle oddychać nie da. Nie wiem, takie zakurzone całe powietrze.
Dobry.
Arkadiusz, dobry. <laughs>
Paski klinowe rozrządu. O, ten do Leona będzie pasował?
Arek wujkowi komputer, który my myśleli, że idzie na hasiok, a się, co się okazało, że tam są jakieś ważne, ważne dy...
Tam są zdjęcia Szymonka, jak miał pięć lat.
zdjęcia na dyskach, a my tym ciepali, no.
Nic nie robisz na te telewizory, będziesz oglądał, k***a. Ci powiedziałem?
<laughs>
Koniec tego. Zacznij sprzątać, a nie, kurwa, nie ma patrzenia na telewizor. Ma to Ła, debilu!
W ten sposób Soniacz skończył żywot. A zaraz wujek przyjdzie i go ja chciał, ja chciał naprawiać ten telewizor. Co tu się wydarzyło? Patrzcie to, świetlówka cała ona wciepował tam rzeczy na górę i tu rozjebał świetlówkę. Coś ty zrobił, jak ja się obsrał. Ona świeciła czy nie?
Nie.
Nie, to akurat nie.
To tyle dobrze, że nie świeciła, bo szkoda by było.
Jak ktoś to zrobił, no bo...
Jo, chłopie, tak.
Cyknąłem to, nagle czuję, chłopie jebie, co to jeba, nie?
Ona się rozjebała na ziemi czy na twojej głowie?
Nie, nie wiem, nie poczuję chyba nic.
Dobra, nie czaskiem. Przedłużasz.
Nie świeci się? Świeci się.
O! Ale to trzeba go schować, bo jak zgaśnie to już...
<laughs> Odpalanie światła przedłużaczem. Do końca roku plan jest taki, żeby cały ten Aschenbecher, cała ta popielniczka zapełnić petami, nie? Arek powiedział, że będzie bakał tyle cygaret, aż się przekręci. Wszystko kurczę posprzątane tutaj ta strona. Perfekto, tu przenieśliśmy regał. Tutaj niestety te rzeczy muszą zostać, bo to od ujka są. No i została ta strona, no.
Tu jeszcze trzeba. Tu my.
Ta strona. Dawaj, rób Arek wjazd Leonem. Pierwszy wjazd samochodu na garaż. Dobra. Stój!
Będziemy wyciągać boila. Ciekawe, czy się uda. Ale no bardzo nam się już podoba, jak to się prezentuje. P S C miejsce urządziliśmy ogólnie. Mega zajebiste to jest.
Odtłuszczamy najpierw element. Element odtłuszczony. Topimy sukę.
Klej to.
To musi zastygnąć.
Chwilę nas nie było.
Trzyma się porządnie. Ja nie porządnie.
Ja.
Tutaj miałem taką wizję artystyczną. Trochę różowego, trochę żółtego, trochę różowego, trochę żółtego.
Nie tak, że farby nie starczyło.
No nie, w ogóle. Co my tu będziemy robić? Dekiel wymieniamy na nowy, rozrząd, dźwigamy coler, lizok zmieniamy, montaż olka sztanka, żeby już działał. A ten kuler to chyba nie będzie taki problem, żeby go dźwignąć, nie?
No teraz już nie.
No, także jutro będziemy robić to wszystko. Patrzcie, jak tu jest, tu jest wszystko zażygane, wszystko zażygane. Ta odma tak, tak żygała. Tu jest pół auta wymienione na nowe ogólnie. Tak to tu jest wszystko nowiutkie.
No chłodnice nowe wszystkie, lampy nowe.
Wszyściutko tu jest prawie nowe. Ogólnie my myśleli, że tu jest przygotowany wizir do mycia rąk. A co się okazało?
Sól. Ja to łapię na ręce, gadam, kurwa, co mnie tak szczypi, nie? Wącham to kurwa, przecież to nie pachnie proszkiem.
Chłopco solą myje ręce.
Jesteś przyjebany znak. Idę w to.
Mamy dzień kolejny, złom załadowany, a to dopiero początek złomu. Tam jeszcze na garażu jest kupa tego. Dojechaliśmy na miejsce, musimy załadować cały złom. Jedziemy na złom i po jakieś narzędzia, szlugi, za to kupimy narzędzia, zatankujemy Peugeotika. Jesteśmy na złomie, Arek tam dogaduje z chłopkiem. Czekamy na uczciwy zarobek. No ogólnie to około sto kilo złomu mieszanego, trzynaście kilo akumulatorów i trzy i pół kilo miedzi, nie? Zobaczymy ile, ile zaraz Arecek przyniesie pieniążka. Przyszedł Aruś, dał złoty piątka. Pokaż tu dla widza. sto siedemdziesiąt złotych. No co ty p***olisz?
No poważnie.
W ciula lecisz.
No nie lecę w ciula, no serio, no tyle, no to idź co do niego, bo ta kartka albo coś, nie wiem.
Ja. Albo robi pranka, albo, albo serio my dostali sto siedemdziesiąt.
No serio, my dostali coś nie...
Niby jest dwadzieścia pięć złotych za kilo czy coś.
I co, mamy z samej miedzi opie siedemdziesiąt pięć złotych.
No ogólnie było sto dwadzieścia kilo złomu, ale już wiemy, że tutaj nic nie będziemy dowozić.
Załamani. Nie jademy już tu na ten ząb. Co my tu kupili, Arek?
Oświetlenie L E D.
Tutaj takie świetlóweczki LEDowe. Daję.
Jak będzie słabo świecić, to ją przerobimy, wiesz jak? Zrobimy sobie tu kabel normalnie i będziemy mieli taką, żeby na przykład na maska powiesić na auto, jak coś robić.
Ja, no, no, no. Czekamy też na kierownika, bo bez kierownika nie możemy zacząć montować tych świateł, bo jak w***ie prąd. Nie wiemy, jaka są zicherungi.
Z herungi my mieli kupić.
Ja cię dupce, idziemy. Kierownik nie odbiera. Wy nie wiecie, dlaczego my kupujemy te bezpieczniki. Zwarcie było w gniazdku, no i wyp***ło prąd i my spolili bezpieczniki dwa. Są my pod żabką i gadam Markowi, kurde, przydałby się cały wagon cygaret, nie? Bo bakomy tam w opór, trzeba zapełnić cały Aschenbecher, cała ta popielniczka, te wiadro, nie? A on się ino uśmiechnął i gada, obejrzysz. A i właśnie czekamy i obejrzymy, czy kupi cały wagon. A ja tu ładnie gadam dla widza, że kupisz cały wagon.
Powiedziałeś mi, że zgodą, wezmę kupię cały wagon. Nie, nie, nie bier, weź jedna paczka.
Ja, ty jest ciulnięty.
No.
Arek naprawił szteker. Wczoraj wyjechał dzięki temu sztekrowi korki. Tu już mamy chyba drugą masę. Ta druga masa jest ze sztekra. No ja, na pewno tak jest.
No tak, no bo ona idzie tutaj, ten kabel to jest, widzisz.
No.
Chyba że coś jest tu źle zrobione i tu zwarcie robi.
Nie, tu zwarcie robiło.
Tu ciulało, nie?
Ha, nie. Pojechali! Ale on daje światła.
Dobra, weź tam jeszcze to wyłącz na chwilę, to zrobimy to już do końca, nie? Tutaj.
A jak?
No bo patrz, to jest główna masa, nie? Która idzie z, z bezpieczników.
Tak. No, no.
No i ona idzie tutaj do gniazdka, a plus masz tutaj.
I my doprowadziłem tąd. No.
No i po prostu ktoś dorobił wyżak. Zrobił masa se z tego, wziął do tego, no.
Masa tutaj i po, pociągnął do sztekra. Debilu, czemu ty to włączasz? Przecież najpierw trzeba wyciągnąć. <laughs> Dobra, teraz włączymy. No i ch**, trzeba zadzwonić do kierownika, no. Dzwoń do kierownika.
Z niewyjaśnionych nam przyczyn dobra.
Normalnie my się siedzieli, prąd włączony, wszystko fajnie, ciul, jobo. Siedzi i nie chce robić, musiałem mu zabrać bakerollsy, żeby się chycił do roboty. Dobra, w mam idę sprzątać, a on niech zapala. W tej szufladzie już jest ładnie wszystko poukładane, znaczy w miarę. W tej szufladzie również. Ale one ciężko chodzą. Tutaj wszystkie klucyki i tak dalej. Przeprowadzamy taktyczną zmianę planów. Arek tutaj założył dekiel i na tym kończymy dziś robotę. Tu ten syf zostawiamy. Kierownik nas wkurzył, powiedział, że nie jedzie sam Peugeotem, to my tak zrobili. Tu na Zicu obciepaliśmy kierownikowi <laughs> całe zegary sosem.
Ej, bo...
Zablokuj mu jeszcze biegi. Niech sobie k***a nie myśli, że z nami jest tak łatwo.
Jadę do tych widzowie, ale co to kurwa jest, się pytam, no przecież to jest, to jest kurwa przesada, no. Tu Aschenbecher, tu Aschenbecher, taki kurwa syf jest w tym aucie, że ja p***, ale to jest, to jest kurwa przesada, tak się wkurwiłem o to, jeszcze kurwa rezerwa się świeci, jebda p***, nienawidzę ich.
Byliśmy tu z Arkadiuszem, kierownik przyjechał.
To jest w twoim interesie, bo my tu już dzisiaj
Jak to tam kierownik wygląda w tym aucie?
Tak się wkurwiłem, mnie jeszcze blokada w skrzyni to nie, a ta blokada myślę, że kopa wy...
<laughs>
przyjechali.
Są płaskie śrubokręty?
Krzyżakowe i płaskie, a jeszcze tam w aucie mamy coś fajnego.
Tutaj płyta my kupili na narzędzia.
Fajnie, a wkręty?
No oczywiście, sto sztuk.
Wkręty i takie inne tam ciulstewka.
Zajebiście. Ja!
Cof się, zostaw to!
Skąd to macie? Wytrzyjcie ten k***a sos.
Nie.
Nie.
Tak.
To jest za karę, za karę dla, kara dla kierownika.
Ale...
Dobra, pojechali.
Po jak to chłopie wygląda?
Fuj, ale obrzydliwe, on przez całe auto tym ciepał.
Cygarytę to się debil.
<laughs> No, dzisiaj kierownik z nami jest, już nie jest z kierowniczką dziś.
Ja wczoraj gadałem, że mnie nie będzie zdziwieni, że mnie nie ma. Urlop na żądanie to był wzięty.
Dobra, widzimy się na garażu. Mamy garagę, ale jademy jeszcze do Brico po reszta materiałów.
Kurwa, jak to wygląda?
Dobra, musimy kupić cztery świetlówy. Uważaj, bo tam cię prąd nie.
Nie.
No.
A ta będzie przed garażem.
No dobra.
Tylko ona jest teraz na krótko tutaj, bo tu robota jest zrobiona, nie?
No git. Cygarety jakieś mamy?
Pojechali! Montaż kolejnej lampy.
Jeb, zicherung poszedł.
Wyjebało. Patrzcie, to kierownik wyciąga lampa.
Nie wiesz, to musimy przekręcić.
No widzę.
Wyłączyłeś, ja?
No.
Wyjebało tam w chałupie.
Ja p***. Kolejny zicherung. Paszli. Się okazało tak, że po prostu odwrotnie trzeba było je założyć i wszystko działa.
Jest fajnie człowiek.
Jeszcze ta zamówienie na suficie, co?
Ale tu światła! Ale teraz jest światła w opór.
No zajebiście teraz jest.
Meanwhile.
Tak to wygląda, każdy jest kur... na maksa.
Bo oni tylko będą widzieć, jak to jest kolorowo, człowieku, a nie tylko w kur...
Kolorowo nie jest. Silnik zleciał trzy razy. Arek nerwowy, bo nie ma lewarka. Jakieś ciulstwo jest tam.
Zastosowa... Zastosowałem lewarek z P R L u, to zobacz, pokaż go.
Taki lewarek tutaj jest. Takie coś, taka konstrukcja.
Starszy od węgla.
Kierownik ino łazi i nic nie robi prawie.
Zdejmowana.
To ty k***a siedzisz dzisiaj nic nie robisz, chłopie.
Kasi w ciul.
Pana ła...
Przekleństw idzie tutaj w opór.
Cygaret idzie w opór. <laughs>
Update. W jakim miejscu, Arek, jesteś?
Poduchy już.
Robol przyjechał.
Dobry.
Powiedz, co tu się wydarzyło, jak nas nie było.
No co, no robimy tą płytę O S B, on...
Kierownik robi.
No to czy no ja robię, on robi, Leona kończy, Robol łazi i myje okna.
Kierownik.
<laughs> No posprzątaliśmy w dwóch szafkach. Kończysz napierdalać, jak ja mówię? Jeszcze czy już mnie zapomniałem? Pojutrze jest k***a zwolnienie tutaj na, na ten, na falbanku.
Dyscyplinarka, tak?
Tak.
Kierownik się wkurzył, Arek. Idziesz do wyjeb... Co ty na to?
Możesz się...
<laughs> Jutro mam od razu awaryjne, awaryjne przygotowane, awaryjne wejście, żeby tak wchodzę, ciul w buty wskakuję, galoty, koszulka i od razu robota.
Niedojebane są te śruby. Co? Śrut jest teraz odkręcę.
Podziękowanie tutaj dla Arkadiusza za rozrząd i tak dalej. Dajcie kusika dom.
Nie, nie, nie. Długo się można z tym pierdolić.
Nie wiem.
Bo chciałbym klocki wymienić. Jebnie to z tego lewarka, nie szarp tak.
Zaraz rozjebie to auto.
Kolejny lon na fucha tu przyjechał.
Nie ma źle jeszcze.
Skręcisz?
Ogólnie to cały garaż już jest wszystko ogarnięte, troszkę jest ten, bo pierdol robota, trzeba wynieść śmieci. Tak to się prezentuje mniej więcej jak na razie, tak, tak będzie na razie, bo na remont nie ma pieniędzy. Zostało kanał ogarnąć, wszystko będzie C. I remont dopiero czasem, jak się nazbiera pieniążek.
Na zakup garażu poszło sto koła.
Hmm. To jest garaż za sto koła, a jeszcze góra jest za sto koła.
I narzędzi sto koła.
No, no to skąd my mamy mieć pieniądze, jak my trzysta koła pali poradni?
Chodźmy lepiej już.
Był taki komentarz, że za ten hajs sejaka to żeby my kupili piwko Arkowi. Kupili my takie dwa tysiące dziewiętnaście, ale Arek powiedział, że piwko nie można. I chowamy do skrytki. Kierownika chwilowo nie ma, poszedł po papier. Trzeba drzwi ze szranku przydupić na stałe. Już nikt tego nie otworzy szranku.
Czekaj, czekaj. Dawaj wkrętara szybko.
Szybko.
Zamknij ryj.
Szybciej.
O, a się czułem. Ta szafa była kitowana.
<laughs> Dobra, dobra. I chowaj sprzęt, chowaj sprzęt szybko, zanim kierownika nie ma. Żeby tu żadnych podejrzeń nie stwarzać.
Nie ma szranku i wyjebane.
<laughs> Szrank zawarty.
On go debil będzie szarpał, jak?
On nie będzie wiedział, o co chodzi.
Kluczyki z Cupry schował na szranku.
Trzeba powiedzieć tak, że zostało nam do ogarnięcia kanał i tam płyta U S B chyba, nie?
No ta płyta już jest skończona, no tylko trzeba dokładać po trochę tych narzędzi. Na razie nie mamy co dołożyć, bo tu segregujemy wszystko. Ale to już raczej tego nie będziemy nagrywać. Co? Co żeś chciał powiedzieć?
No, że on jest p***any, bo najpierw trzeba wyciągnąć kompresor, to ten woli...
Chciałem tylko pajęczyny debilu zgarnąć stąd.
Nie, ty zrzucasz k***a cały kurz na ten kompresor, zamiast go najpierw wyjąć stamtąd.
Tak jest zakurzone, co to?
No dobra, ale go trzeba mu czasem więcej.
Dobra, zamknij, co to k***a zmienia? To nic nie zmienia. Dobra, dźwigaj to. Dobra, bierz to, mnie nie wkurwiaj.
Napluć na nich teraz czy zaraz? Jak myślicie?
Dobra, ja to wyniosę sam, idź mi stąd.
Chwilą, że to jest ciężkie i nie dasz rady, że musi ci ktoś pomóc.
Dobra, chodź, Krzysiu, potrzebuję twojej pomocy, żebyś mnie zatrzymał.
Ale ja mam kamerę, wiesz, koleżko.
To niech on coś robi, k***a, ten debil, bo jak na razie to mnie wkurwia tylko.
Dobra, właśnie do tego kanału i rób, a nie.
Pomożecie mi, kurwa, że będę tak stał jak debil.
Czekaj, wypalę i przyjdę do ciebie.
Ale zaczniecie coś robić! Dobra, idziemy robić, bo widzicie, jak z nimi jest. Jeden stoi.
Szczerze pajęczyny, żeście już wyjebali, wiesz, i ten Pidgeot to...
Nie no, ogarnijmy to. Weźmy się do roboty.
Meanwhile.
Tutaj włazimy, już tutaj po sprzątaniu. Czyściutko. Tu są na olej sprzęty. Kurde, na tych deskach jeszcze pajęczyny zostały. Tu ładnie półeczka, no wszystko już wygląda brzydko, będziemy to odświeżać.
Test, czy kompresor działa.
Yo, bije jak trzeba.
Ten minutes later.
Co jest z tym szrankiem, kurwa? Co byście z tym zrobili? Byście to wkrętem przy... czy co?
No otwórz to normalnie, debilu, przecież to się otwiera. Normalnie szarpej to najwyżej rozdupisz.
Mój szrank.
Szrank jest zawarty na stałe. A powiedzieć ci coś.
No.
Gdzie są kluczyki z Cupry? Kaj są klucze z Cupry?
Nie, pomyśl tam zaraz, wkurwiam.
Jak myślisz, kaj są?
No wkręta tu przyjechaliście wy.
Ej, nie no, ale zamknij nazwę ten szrank na tym kręty, bo on mnie tak wkurwił.
I co, za każdym razem, jak będę sobie chciał szrank otworzyć, to mam wkręta wykręcać?
Kurwa.
Chłopie, a te wkręty są takie długie.
No wiem. Dobra, ale... Przedłużacza kurwa szukam, nie?
U mnie w szafce jest.
Tutaj prywatne, ja.
Nie ma tu przedłużacza. Ale chyba transmitter.
Co?
Dobra, daj. Co nie ma przedłużacza?
Gdzieś mi ta szafka.
Debilu.
Ja. Zobaczysz k***a za tą szafkę teraz. Wyjdę opie, to drzwi już tam w ogóle nie będziesz go miał.
Dobra widzowie, jak mogliście widzieć w tym materiale, to ogarnęliśmy garaż, staliśmy go w opłakanym stanie. Już wygląda...
No, trzeba go pomalować jeszcze. Jeszcze trochę pracy trzeba tu włożyć w ten garaż. Nie wiem, czy nawet będą chcieli to oglądać, jak nie wiem, malujemy tu ściany, czy tynkujemy, czy coś.
W sumie możecie napisać w komentarzu, czy, czy chcielibyście zobaczyć grubszy remont w tym garażu.
No ale to taki remont generalny już będzie, nie? Że więcej rzeczy będziemy robić.
Że trzeba bytować ściany, pomalować ściany.
Za kamerę.
Monta, montaż tutaj pieca ogrzewającego.
O właśnie, jeszcze by trzeba ten piec zamontować, wszystko.
Montaż pieca.
Rozdupcanie szranku jeszcze będzie.
Nie, tego nie będzie akurat.